Ach. Siemka.
Siemanko.
Uuu.
Co tam, spięło Ci po rowerze?
No bardzo.
W dzisiejszej piątce dla zdrowia pokażemy Wam z Miłoszem ćwiczenia, które mogą Wam pomóc w pozbyciu się tego problemu.
Zapraszamy.
Pierwszym ćwiczeniem, od którego zaczniemy dzisiejszą piątkę dla zdrowia, będzie to mobilizacja nadgarstków w podporze. Poproszę Ciebie teraz, Miłosz, o przenoszenie ciężaru ciała do przodu i do tyłu. I w tym ćwiczeniu rozciągamy grupę zginaczy przedramion. Nabieraj, Miłosz, proszę powietrze, jak jesteś w fazie rozluźnienia i idąc z rozciąganiem wykonuj długi wydech. Pracujemy tutaj w płaszczyźnie strzałkowej, idąc do przodu oraz do tyłu. Jeżeli będziecie Państwo czuli za mocny dyskomfort w nadgarstku, wystarczy skrócić delikatnie zakres ruchu. I warto w tym ćwiczeniu również rozszczapierzyć palce, żeby złapać większy kontakt z podłożem. Dokładnie Miłosz to właśnie zrobił. I pracę tu wykonujemy od trzydziestu do sześćdziesięciu sekund. Warto dodać, że te ćwiczenia można zrobić jako rozgrzewkę przed pójściem na rower.
Do drugiego ćwiczenia pozostaniemy dalej w tej samej pozycji, jednakże teraz będziemy pracować w obrębie prostowników przedramion. Zaczniemy sobie od wersji jednorącz, czyli wersji prostszej. Tak jak właśnie Dominik pokazał, układamy dłoń stroną grzbietową mocno do ziemi w zgięciu, tak żeby poczuć delikatne rozciąganie tutaj właśnie w okolicy przedramienia. Następnie wykonujemy ten sam ruch, który wykonywaliśmy przed chwilą, z tym, że teraz akcent rozciągania będzie w momencie, kiedy będziemy przysiadać na pięty. Także tutaj bierzemy sobie na początku wdech, a następnie z wydechem delikatnie wchodzimy w rozciąganie tutaj górnej części przedramienia z tej perspektywy. Możemy pracować jednorącz, ale jeśli czujecie się komfortowo, możecie jak najbardziej przejść do wersji działając na dwie ręce. I tak samo nic się nie zmienia, cały czas oddychacie, pracujecie przód, tył. Kolejnym aspektem, który warto tutaj dodać, jest delikatne wkręcenie łokci, tak właśnie jak to Dominik wykonał. Pozwoli nam to bardziej zaangażować mięśnie grzbietu, które napną nam, w cudzysłowie oczywiście, pachę, co przekłada się na lepszą pozycję na rowerze, ponieważ nasze barki wtedy nie są tak wysoko. Spięcie pachy, ściśnięcie koszulki pod pachą powoduje, że łopatka ustawia się w depresji i nie przeciążamy górnej części grzbietu.
Do trzeciego ćwiczenia ustawimy Miłosza w podporze, tak samo jak przed chwilą. I teraz Miłosz będzie wykonywał ćwiczenie, które się nazywa Scapula Push-Ups. Miłosz będzie wychodził mocno kręgosłupem piersiowym do góry. Łopatka wtedy ślizga się fajnie do dołu i wykonujemy opad kręgosłupa tułowia do dołu, łopatki się ściskają. Schodząc do dołu nabieramy powietrze, idąc do góry robimy mocny wydech. Angażujemy wtedy tutaj fajnie mięsień zębaty przedni, mięśnie ramion, co również nam odciąży trochę górny grzbiet podczas jazdy na rowerze. Miłosz tutaj ustawił się w pozycji do pompki. Można to również wykonać w pozycji na czworaka w klęku podpartym. Łopatki do siebie i z wydechem rozciągamy mocno, rosnąc odcinkiem piersiowym do góry.
Kolejnym ćwiczeniem w naszym repertuarze będzie odwrócony aniołek na śniegu. Do tego ćwiczenia fajnie mieć zrolowany ręcznik lub coś, co pozwoli nam wygodniej położyć się em, twarzą do ziemi, tak aby delikatnie to nam odciążyło czoło. Połóż się proszę, Dominik, tak właśnie, żeby Twoje czoło spoczywało tutaj na górze, zaś nos był delikatnie pod tym. Następnie wyciągamy ręce w przód, nogi delikatnie mm, palcami wbijamy w ziemię, tak aby zaangażować mięśnie pośladków w celu odciążenia prostowników grzbietu. Następnie, nie pchając głową w poduszkę, ręcznik tudzież klocek od jogi, trzymając ją neutralnie, staramy się unieść same ręce do góry, kciukami w stronę sufitu i następnie wykonujemy ruch tak, jakbyśmy chcieli namalować aniołka na śniegu. Pracujemy daleko, starając się sięgnąć dolnego kąta łopatki, odkładamy ręce na ziemię i wykonujemy takie właśnie powtórzenia. Pamiętamy, aby wdech był w trakcie robienia skrzydełek i wydech w trakcie powrotu do góry. Tutaj staramy się najbardziej kontrolować przede wszystkim tempo oraz jakość ruchu. One są kluczowe w poprawnym zaangażowaniu samego stawu ramiennego oraz górnej okolicy grzbietu bez nadmiernego zaangażowania prostowników. Jeśli czujecie zbyt duże napięcie w okolicy odcinka lędźwiowego, warto albo mocniej jeszcze podwinąć miednicę i spiąć pośladki, lub też położyć sobie coś pod kolce biodrowe.
W ostatnim ćwiczeniu potrzebujemy dalej klocek od jogi albo właśnie ręcznik i przepracujemy sobie mięśnie głębokie szyi w pozycjach izometrycznych. Na pierwszy ogień zrobimy sobie izometryczne utrzymanie pozycji neutralnej odcinka szyjnego oraz głowy. I do wykonania tego ćwiczenia właśnie potrzebujemy klocek, ręcznik lub też książkę, którą położymy sobie pod głowę. Następnie delikatnie robimy drugi podbródek, aktywując całe mięśnie szyi, czując, jak tam się nam trochę napina. I następnie prosimy kogoś albo sami wysuwamy sobie spod głowy klocek i staramy się utrzymać pozycję głowy, którą mieliśmy na podparciu. Taką pozycję utrzymujemy dwadzieścia do trzydziestu sekund. Następnie wsuwamy klocek z powrotem i odkładamy głowę neutralnie, odpoczywając. Pamiętamy, aby uważać na to, żeby głowy nie zadrzeć brodą do mostka, ani też nie wyjść nią zbyt wysoko do góry, ponieważ obciąży nam to bardzo mocno odcinek szyjny, a tego nie chcemy. Drugą pozycją będzie to samo w leżeniu na brzuchu. Tak samo jak przed chwilą w aniołku, czoło leży neutralnie na poduszce. Również wykonujemy tutaj drugi podbródek i następnie delikatnie odrywamy głowę. Znowu nie podnosimy jej wysoko, wysuwamy klocek i utrzymujemy głowę w tej pozycji. Znowu pamiętamy, aby nie zadzierać głowy do tyłu, co również przeciąży nam odcinek szyjny i tak samo, żeby głowa nam nie podjechała zbytnio do sufitu lub też nie spadła w stronę ziemi. Wsuwamy klocuszek z powrotem po dwudziestu do trzydziestu sekundach izometrycznego napięcia. Odpoczywamy. Dzięki wielkie za obejrzenie naszego kolejnego odcinka. Pamiętaj, aby zostawić lajka, dzwoneczek oraz subskrypcję i być na bieżąco z najnowszymi piątkami dla Twojego zdrowia.
Jeżeli nie widziałeś naszego ostatniego odcinka, warto go nadrobić. Jeżeli masz jeszcze jakieś pytania, zapraszamy do sekcji komentarzy.